Oh, gadget!
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Kobra G T i witam was w kolejnym odcinku bardzo serdecznie. I chcę, żebyście wiedzieli, że pod tym odcinkiem możecie się zgłaszać do oceniania kanałów, do polecajki lub no to te dwie rzeczy. Piszcie tak, ja chcę do oceniania lub ja chcę do polecajki. Tak możecie pisać. Oczywiście na razie mam mało subów. No to jest trochę mało powiedziane, trzydzieści jeden to jest, to nie jest tak źle, ale chciałbym dobić do stu w dwa tygodnie. Uda wam, uda się? To tylko zależy od was, czy wy dacie subskrypcję i czy zostawicie łapkę w górę. Więc pamiętajcie, że to od was zależy, czy w dwa tygodnie dobijemy stu subów, subskrypcji. I chciałem wam też podziękować za waszą aktywność, bo jest ona dobra nawet, ale chciałbym lepszą aktywność, żeby było przynajmniej dziesięć lajków pod każdym filmikiem. Na razie hejterów nie mam, ale na pewno po jakimś czasie się znajdą. Także słuchajcie, zgłaszajcie się albo do polecajki, albo do yy, oceniania kanałów. I tak, chciałem przeprosić Koksu za te prawa autorskie. Sorry, nie, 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 nie zobaczyłem, że masz taki sam filmik. Ja od ciebie nie ściągałem, po prostu nie wiedziałem, że masz, tak że usunąłem tamten. No to myślę, że wybaczysz i nie zgłosisz kanału czy czegoś tam. No to yy, to nie jest zgapienie od niego, to po prostu chcę, żebyście się zgłaszali do oceniania i polecajki, bo zawsze chciałem to robić. Także trzymajcie się i piona!